Połączenie z siecią bezprzewodową WIFI. Za chwilę odkryjesz zalety bezprzewodowej sieci WIFI. Dzięki niej będziesz mógł cieszyć się całkowicie bezpiecznym dostępem do internetu bez użycia kabla. Żeby skonfigurować urządzenie, najpierw upewnij się, że karta WIFI w komputerze jest włączona. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, sprawdź w instrukcji obsługi swojego komputera. Dwukrotnie kliknij na ikonę sieci bezprzewodowej w prawym dolnym rogu ekranu. Pojawi się okno z listą dostępnych sieci bezprzewodowych. Wybierz nazwę swojej sieci WIFI. Znajdziesz ją na naklejce umieszczonej na spodzie Netia Spota w polu z opisem Nazwa sieci. Następnie kliknij Połącz. Gdy pojawi się okno Połączenie z siecią z informacją o możliwości połączenia poprzez naciśnięcie przycisku, wówczas wystarczy wcisnąć przycisk W P S na Netia Spocie. Po wciśnięciu przycisku rozpocznie się wyszukiwanie komputera. Będzie ono aktywne przez dwie minuty. W tym czasie dioda na Netia Spocie będzie migała. Konfiguracja połączenia WIFI z komputerem nastąpi automatycznie. W P S powinien być dostępny dla systemów Windows Vista Service Pack dwa lub Windows siedem. Jeżeli wyświetli się okno Połącz z siecią, w którym nie ma informacji o możliwości połączenia poprzez naciśnięcie przycisku, koniecznością jest wpisanie klucza zabezpieczającego, czyli hasła. Klucz znajdziesz na naklejce umieszczonej na spodzie Netia Spota w polu z opisem Klucz W P A. Wpisz go w odpowiednie pole i kliknij OK. Połączenie bezprzewodowe zacznie działać po kilkunastu sekundach. Teraz możesz korzystać z internetu. Jeżeli Twój komputer nie posiada karty WIFI lub z innych powodów chcesz go podłączyć kablem ethernetowym, zobacz, jak to zrobić. Żółty kabel z pakietu instalacyjnego podłącz do gniazda w urządzeniu z napisem E T H jeden, E T H dwa lub E T H trzy oraz do gniazda w swoim komputerze. Twoje połączenie jest już aktywne. Życzymy miłego surfowania w sieci.